Zdrada czy nie zdrada? Oto jest pytanie. Cześć, tu Sławek. Jak zobaczycie z tyłu, jesień powoli się zbliża, e, więc tak naprawdę przyjechałem na jezioro na szczupaki, ale nie o tym będę mówić. Będę mówić o moich przygotowaniach, a właściwie porządkach najpierw. E, przejrzałem swój sprzęt pstrągowy i stwierdziłem, że właściwie składa się tylko i wyłącznie z multiplikatorów i castingu. Dlaczego? No dlatego, że uwielbiam tak łowić. Ale przyznaję, że w momencie, kiedy gdzieś na wodzie pojawia się temperatura minus dziesięć, minus więcej, w tym momencie mój sprzęt castingowy zaczyna się średnio do tego nadawać. Oczywiście powiecie, że każdy sprzęt spinningowy zaczyna się średnio do tego nadawać i będziecie mieli rację. Ale ja postanowiłem, że jednak nie będę odpuszczał nawet taką aurę i, i postanowiłem skompletować sobie podstawowy sprzęt z kołowrotkiem kabłonkowym, czyli zwykły, normal, najnormalniejszy w świecie spinning. Jak mi się to udało? No, zadzwoniłem do Waldka, mówię, słuchaj, potrzebuję wędziska, kołowrotka, no i żyłki, której tak naprawdę również na sprzęcie castingowym nie używam. Ciekawe, czy mi się odkryje. Dobra. Nie chcę, dobrze się trzyma. Paczuszka przyszła. Zaraz ją otworzę. Oczywiście, jeżeli mi się uda. Bo jak zwykle nożyka nie wziąłem. Jak ja dawno nie łowiłem takim sprzętem. Wyciągamy. Uuu, nierusane jest w folijce. Jak słynny dowcip. Co to matka córce mówiła, żeby wzięła sobie chłopca nierusanego. Więc jest, nierusany był tylko w folijce. Okej. Flash. Chciałem tą serię, ponieważ bardzo podoba mi się jej dynamika. Nie ma może zbyt dużych e, przelotek tutaj e, na szczycie wędziska, natomiast wydają mi się zupełnie wystarczające. Oczywiście tutaj zbrojenie klasyczne, tak? Że im mniej linki jest w wodzie, tym mniej wody zabieramy na wędzisko. Czyli im wyższa, e, wyżej położona szczytówka, co wymaga dłuższej wędki, tym mniej wody wprowadzamy na przelotki, na kołowrotek. Czyli tak, dwa czterdzieści pięć, pięć dwadzieścia jeden gramów to jest dla mnie masa optymalna.
Do tego kołowrotek, czyli jak zacznę łowić, będę się nazywał przebrzydłym korbiarzem, sam siebie. Oczywiście żartuję. To, jakiego sprzętu używamy, nie ma wpływu na to, jakimi wędkarzami jesteśmy. To wszystko zależy od tego, jak traktujemy ryby i nasze otoczenie. No dobra, kołowrotek jest mały, będzie idealnie pasował do naszego w miarę subtelnego, ale mocnego zestawu. Pracuje pięknie, tylko jeszcze korbkę muszę do końca przykręcić. Prawie gotowy, bo jeszcze do tego zestawu muszę dołączyć żyłkę. Japońska żyłka, podoba mi się jej miękkość. No najprawdopodobniej na mrozie zesztywnieje, zresztą wszystko na mrozie sztywnieje. Przepraszam, nie wszystko. Ale jeżeli chodzi o żyłkę czy plecionkę, e, powinniśmy się spodziewać, że zesztywnieje. Jeżeli chcecie skompletować sobie zestaw na pstrągi, żeby od początku roku, w zależności od wody, na której łowicie, czy to od stycznia, czy od marca, czy od maja, czy od lutego, e, warto wcześniej się tym zainteresować. Dlatego, że po pierwsze trzeba zebrać zasoby, po drugie trzeba znaleźć to, co nam odpowiada, a często jest tak, że jedno wędzisko może nam nie pasować, a drugie obok będzie bardzo dobre, więc trzeba mieć możliwość porównania. No i po trzecie, czasami to wędzisko trzeba sobie po prostu najzwyczajniej w świecie ściągnąć, ponieważ w naszym pobliskim sklepie jego nie ma. Dlatego warto się teraz zastanowić, warto kompletować, żeby na spokojnie przygotować się do przyszłego sezonu. Im więcej linki jest w wodzie, tym więcej tej linki jest z kolei nad wodą.